Tak jest, po siedemnastu latach Danielski wraca do kolarstwa. Co z tego wyjdzie, to zobaczymy, ale super się cieszę, że mogę Wam zaprezentować mój pierwszy film dotyczący kolarstwa. Zapraszam. Parę słów o mnie. Od roku dziewięćdziesiątego drugiego do dziewięćdziesiątego ósmego, zamierzchłe czasy. Ostro udzielałem się w kolarstwie górskim, brałem udział w wielu pierwszych wyścigach w Polsce, takich jak chociażby pierwszy maraton M T B w Polsce w Szklarskiej Porębie, gdzie zająłem drugie miejsce. Potem na siedemnaście lat zniknąłem, no bo nie liczę jakiegoś tam kręcenia sobie na rowerze. Zawsze zależało mi na tym, żeby zachęcać innych do kolarstwa i pokazywać, jak świetny jest to sport i jak kompletnie inny świat otwiera się przed człowiekiem wsiadającym na rower i tam już pozostającym. Dlatego pierwszych kilka części moich filmów będzie poświęconych sprzętowi, rowerowi, akcesoriom i odzieży. Zaczynamy od odzieży.
You've been lifted up by the arms of a friend.
Ale mi tu dzisiaj much lata. Dla tych naj, naj, najbardziej początkujących powiem tak. Nie zaczynajcie od ładowania dużej ilości pieniędzy w odzież. Nie wiadomo, czy Wam to się spodoba. Na pewno się spodoba, ale dobra. Dobra odzież kolarska i to taka, która naprawdę jest potrzebna, może być dosyć droga. Jeżeli masz bardzo ograniczony zasób pieniędzy, to lepiej, żebyś więcej pieniędzy włożył w sprzęt, a jeżeli to Cię wciągnie, znajdą się pieniądze także i na dobrą odzież. Zanim dojdzie do jakichś większych wydatków z Twojej strony na poczet odzieży rowerowej, powiem tak. Odzież powinna przede wszystkim nas chronić, dobrze oddychać, odprowadzać pot, być wygodna, ale też aerodynamiczna. To są ogólne funkcje, jakie ma spełniać odzież. Oczywiście funkcję ochronną będzie przede wszystkim stwarzał kask, który będziesz miał na głowie, oraz rękawiczki. Jednak naprawdę, jeżeli wybierasz się na taką sobotnią czy niedzielną przejażdżkę po ścieżkach leśnych, możesz sobie rękawiczki darować. O kasku jednak nie wolno zapominać. O kasku jednak nie wolno zapominać. Nie wolno, nie wolno zapominać. Jeżeli tylko masz taką możliwość, pożycz kask od kogoś. Jeżeli jednak myślisz o tym, żeby kupić kask, to wiedz, że nie będę polecał Ci kupowania takiego kasku, który będzie tańszy niż sto pięćdziesiąt złotych. Najlepiej, gdyby kosztował około dwieście złotych. Cena nie jest tu najważniejsza, ale rzucam Wam hasło pi razy drzwi. Około dwieście złotych na dobry kask. Marki kasków wrzucam tutaj i o kaskach za chwilę jeszcze powiem więcej. W zasadzie, jeżeli masz kask i jakąś pseudosportową odzież, wiem, zaawansowani, nie wieszajcie mnie jeszcze na szubienicy, to możesz już wsiąść na rower i po prostu się przejechać.
Chcę po prostu, żebyś załapał bakcyla. Chcę, żebyś wybrał się w takie miejsca jak ja. Zauważyłeś, gdzie filmuję? Zawsze gdzieś w krzakach. Zobacz, jak fajnie się jest zmęczyć, zobacz, jak fajnie jest zrzucić trochę kilo. Będę też zrzucał kilo. Będziecie dokładnie wiedzieć, ile ważę na początku cyklu treningowego, bo tak, mój cykl treningowy rozpoczynam w czerwcu, wbrew wszelkim zasadom. Będziecie też wiedzieć, ile ważę podczas cyklu treningowego oraz w zimie.
The arms of a friend. You've been lifted.
Dobrze, może więc, żeby uprościć sprawę wszystkim, od najbardziej początkujących do średnio i mocno zaawansowanych, podam w kolejności, w jakiej ja kupowałbym, a w zasadzie kupowałem odzież sportową. Na pewno zaczynasz od kasku. Będę dalej o tym mówił. Następnie warto się zaopatrzyć w spodenki, ponieważ one będą nie tylko wygodne, ale mówiąc krótko, będą chronić Twoją pupę i krocza przed obtarciami, które mogą być ohydne i mogą szybko zniechęcić do wsiadania na siodełko rowerowe. Poza tym koszulka nie powinna być t-shirtem, bo będzie odkrywała plecy nie tylko ze względu na swój krój, bo koszulka rowerowa jest z tyłu dłuższa, ale też ze względu na to, że oczywiście jest to nie taki materiał jak powinien, bawełna na przykład, i że będzie odsłaniała nerki. Nie jest obcisła i wiatr będzie śmiało się pod nią dostawał. Następnie buty. Oczywiście okulary. Możesz zacząć od zwykłych jakichś takich w miarę tanich okularów. Wszyscy piszą, że muszą mieć super filtr U V. No po prostu na początek załóż okulary, bo jeżeli będziesz jechał w lesie, tak jak teraz pewnie słyszysz, jak przylatują wokół mnie muchy, będą cię one chroniły przede wszystkim przed muchami. Jeżeli na godzinny spacer nie musisz zabierać okularów z filtrem U V, no to chyba na godzinną wycieczkę rowerową też nie musisz się martwić o to, jaki filtr U V mają twoje okulary. Oczywiście im lepsze okulary, tym lepiej, ale zacznij po prostu od tego, żeby ochronić oczy przed muchami czy czymkolwiek, co mogłoby ci wpaść do oka podczas jazdy. Teraz bardziej szczegółowe omówienie konkretnych elementów. Bardzo proszę, od góry do dołu: kask, koszulka, rękawiczki i spodenki oraz buty. Zapraszam.